Cześć, witajcie, z tej strony Marta z Parku Krajobrazowego Wysoczyzny Elbląskiej.
I Hania.
Dziś zapraszamy Was na spotkanie, pierwsze spotkanie z cyklu warsztatów on-line z przyrodą organizowanych przez Park Krajobrazowy Wysoczyzny Elbląskiej. Na pierwszy ogień weźmiemy sobie temat zielnik. I dziś chciałbyśmy Wam opowiedzieć, co to jest zielnik, po co się go robi i jak się go robi.
Zadanie związane z robieniem zielnika jest pierwszym z cyklu zadań, z cyklu warsztatów, które będzie organizował Park Krajobrazowy Wysoczyzny Elbląskiej od lipca do listopada. Co miesiąc będzie publikowany jeden filmik właśnie z zakresu warsztatów online, jak to zrobić, a potem będziemy czekać na Wasze prace i trzy najlepsze prace z każdych warsztatów zostaną nagrodzone.
W tym wypadku poprosimy Was o przygotowanie zielnika składającego się z 10 arkuszy. Czekać na niego będziemy do 31 sierpnia, do końca wakacji, stąd pomysł na nazwę naszego zielnika – zielnik wakacyjny. Teraz chciałbyśmy Wam powiedzieć, co to tak naprawdę jest zielnik. Zielnik to kolekcja roślin zebranych, wysuszonych i opisanych.
Zielniki robi się już od wielu lat, w zasadzie już od ładnych paruset lat. Uczniowie oczywiście robią zielniki po to, żeby poznawać przyrodę, nauczyć się rozpoznawać gatunki. Natomiast profesjonalne, naukowe zielniki są robione między innymi po to, żeby zbadać florę jakiegoś obszaru i potem analizując różne zielniki z różnych okresów, można sprawdzić, jak się zmieniał skład gatunkowy danego rejonu. Zielniki mogą być ogólne, ale mogą być też tematyczne. Mogą być na przykład zielniki roślin leśnych, mogą być zielniki roślin łąkowych, polnych, mogą być zielniki roślin leczniczych czy roślin trujących. My chcemy Was zachęcić, żeby zrobić taki właśnie zielnik wakacyjny z tych roślin, które znajdziecie w miejscu, w którym spędzacie wakacje.
Żeby zrobić zielnik, potrzebne będą nam przewodniki, tudzież klucze do oznaczania roślin, żeby te rośliny rozpoznać i oznaczyć.
Najprostsze przewodniki to są takie przewodniki ze zdjęciami różnych roślin, czy tematyczne, na przykład dziko rosnące rośliny użytkowe, tak, albo rośliny trujące.
Klucz do oznaczania gatunków, gdzie już obrazków nie ma, natomiast są pisane wszystkie cechy gatunków, ale już trzeba umieć się takim kluczem posługiwać. Najlepiej te klucze i przewodniki brać z sobą w teren, żeby od razu oznaczyć roślinę w terenie. Tak jest po prostu prościej. Jeżeli nie będziecie mieli takiej opcji, to proszę zróbcie zdjęcie tej rośliny w środowisku naturalnym, detali typu na przykład kwiat, łodyga, liście, żeby potem łatwiej można było taki gatunek oznaczyć w domu. Do zielnika zbieramy całą roślinę z korzeniami, kłączami, cebulkami, tak i najlepiej z kwiatem, nasionami, owocami.
Zanim wybierzecie się na zbiór roślin, pamiętajcie, żeby był to suchy dzień, nie deszczowy, ponieważ rośliny wtedy trudniej schną. Ważną kwestią jest też, że nie wolno zbierać roślin chronionych i nie można zbierać też roślin z rezerwatów przyrody, gdzie wszystkie rosnące rośliny podlegają ochronie prawnej. Aby ułatwić Wam robienie zielnika w domu, przygotowaliśmy dla Was filmik, który obejrzymy za chwilę razem. Przygotowaliśmy też plik z dodatkowymi informacjami. Zarówno filmik, jak i plik będziecie mogli pobrać z naszej strony w zakładce konkursy. W tej zakładce też jest karta zgłoszeniowa do konkursu oraz zgoda, którą podpisać muszą wasi rodzice.
Już dziś zapraszamy Was na kolejny filmik, który będziecie mogli obejrzeć już na początku sierpnia.
Wtedy pokażemy Wam, jak robić domki dla dziko żyjących owadów zapylających. Do zobaczenia!
Zapraszamy!